Posłuchajcie, zbliża się mega ciekawa walka, czyli ten, który ma wygrać z Usykiem, Moses Itauma, zawalczy z Dillianem Whyte'em, pierwszy test w karierze. No i co on musi robić, żeby Whyte'a zneutralizować? Wiadomo, że Whyte jest niebezpieczny w bójce, więc tej bójki musi za wszelką cenę unikać, pracować sobie na nogach i go dżebować, oczywiście prawym prostym, bo jest mańkutem. W momencie, kiedy Whyte będzie chciał się rozwinąć ze swoim atakiem i skończyć wszystko lewym sierpowym, należy go skontrować, najlepiej podbródkiem, bo najczęściej po podbródkowych leżał na deskach, czyli kontroluję sobie dystansem, kiedy Whyte się rozwinie z atakiem, wchodzić mu albo w tempo, wykorzystując swoją szybkość, albo po tym przepuszczeniu wejść tutaj podbródkiem, żeby skontrować. Kiedy już ta ręka lewa minęła nas, ona nie jest niebezpieczna, trzeba w tempo skontrować. Jab, hop, bum, przepuszczenie, kontra.